Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek poświęcony niesamowitym wynalazkom dziewiętnastego wieku. Ogniwo Wolty. Pomimo efektownych pokazów, tak naprawdę nie nadawało się do użytku. Wodór wydzielający się na elektrodzie miedzianej blokował przepływ prądu, natomiast kwas dość szybko niszczył cynkowe blaszki. Dlatego tego typu baterie po użyciu należało rozmontować. Problemy te rozwiązuje w tysiąc osiemset trzydziestym szóstym angielski chemik John Frederick Daniell. Rozdziela on ogniwo na dwa półogniwa. Elektrody umieszcza w roztworach siarczanów metali, z których są one wykonane. Zbudujmy takie ogniwo. Elektroda miedziana. Umieścimy ją w roztworze siarczanu miedzi. Elektroda cynkowa zostanie zalana roztworem siarczanu cynku. Nie ma tu kwasu, a więc blaszka cynkowa nie będzie niszczona. Nie będzie także wydzielał się wodór, ale prąd też nie płynie. Aby takie ogniwo działało, należy zamknąć obwód przez klucz elektrolityczny. Może to być taka rurka wypełniona galaretką zawierającą chlorek potasu. Ogniwo działa. Prąd płynie. Następuje tu wymiana jonów poprzez klucz elektrolityczny. Powstaje siła elektromotoryczna około jednego wolta. Jeżeli nie chcemy robić galaretki, można użyć chusteczki higienicznej umieszczonej w kawałku ogrodowego węża nasączonej chlorkiem potasu. Taki klucz elektrolityczny też działa doskonale. Umożliwia pracę ogniwa Daniela. Siła elektromotoryczna jednego wolta. No, trudno z tego cokolwiek zasilić. Niemniej tego typu baterie zostały wykorzystane do budowy pierwszego telegrafu.
Ta konstrukcja jest jednak bardzo złożona. Spróbujmy wykonać takie ogniwo, ale w inny sposób. W tej wersji ogniwa zamiast klucza elektrolitycznego, którego zadaniem było niedopuszczenie do mieszania się roztworów, zastosujemy porowatą przegrodę wykonaną z kuchennego zmywaka oraz bibułki. I tąże przegrodą rozdzielimy naczynie na dwie sekcje. Do jednej nalewam roztwór siarczanu miedzi, do drugiej siarczanu cynku. Cóż się stanie po umieszczeniu wewnątrz elektrod? Ogniwo działa. Prąd płynie. Zmierzmy siłę elektromotoryczną tego ogniwa. Około jednego wolta. Poprzez przegrodę, która zapobiega mieszaniu się roztworów, przenikają jony, ogniwo pracuje. Wynalazek Daniela jest pierwszym trwałym ogniwem galwanicznym. Jednak skomplikowana budowa i niska siła elektromotoryczna eliminują go z użycia, gdy w tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym francuski chemik Georges Leclanché buduje ogniwo cynkowo-węglowe. Zastępuje on miedzianą elektrodę grafitową pałeczką, a zamiast kwasu stosuje chlorek amonu. Zbudujmy takie ogniwo. Zamiast elektrody miedzianej grafitowa pałeczka. Skąd taką wziąć? Otóż w handlu dostępne są takie oto grafitowe elektrody spawalnicze. Kosztuje to około dwóch złotych. Możemy z takiej elektrody usunąć okrywającą ją miedź, zostawiając troszkę na przylutowanie drucika, i mamy doskonałą elektrodę do różnych doświadczeń. Prócz tego, jako depolaryzator użyjemy tlenku manganu, natomiast jako elektrolit roztworu chlorku amonu. Do dzieła.
Do budowy ogniwa będą potrzebne cynkowa blaszka, grafitowa pałeczka, wodny roztwór chlorku amonu. I tu taka uwaga. Rozpuszczanie tego związku jest endotermiczne, więc gdy wsypiemy kryształy salmiaku do wody i zamieszamy, roztwór stanie się lodowaty, a ogniwa tego typu w niskich temperaturach nie chcą działać. Więc przygotujmy roztwór nieco wcześniej, aby nabrał temperatury pokojowej. Prócz tego tlenek manganu zmieszany z sproszkowanym grafitem. Pełnił on będzie funkcję depolaryzatora. Oraz płócienny woreczek, który możemy uzyskać choćby z płóciennej rękawiczki. Umieszczam elektrodę węglową w płóciennym woreczku. Teraz należy wypełnić go depolaryzatorem. I elektroda węglowa gotowa. Czas zalać elektrolitem. Mamy ogniwo skonstruowane po raz pierwszy w tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym roku. Spróbujmy zasilić choćby silnik. Silnik działa. Ogniwo to wytwarza znacznie większe natężenie prądu niż konstruowane wcześniej ogniwa Volty czy Daniela. Na elektrodzie ujemnej zachodzi utlenianie cynku. Cynk przechodzi do roztworu, oddając elektrody. Na elektrodzie dodatniej zachodzi redukcja jonów amonowych, które pobierają elektrony. Prąd płynie, elektroda cynkowa powoli ulega roztwarzaniu. Na elektrodzie węglowej wydziela się wodór.
Ale jest depolaryzator, który pochłania go, utleniając, i powstaje tylko woda. A woda przewodzi jony. Dlatego ogniwo takie może pracować długo. Jak długo? Dopóki elektroda cynkowa nie przejdzie do roztworu albo nie wyschnie elektrolit. Ogniwa takie zrewolucjonizowały chociażby telekomunikację. Używane były do zasilania telefonów, a nawet domowych dzwonków. Zbudujmy baterię z takich ogniw. Tak wyglądała jedna z pierwszych baterii, ale my zbudujemy trochę nowocześniejszą. Cynkowa elektroda przechodzi do roztworu, więc powinna być duża. Jest duża. Ma kształt cylindra otaczającego elektrodę węglową. Zapewni to długie działanie baterii. To była bateria, którą wykonał Leclanché. A teraz nasza. Elektrody węglowe otoczone depolaryzatorem. Pierwsze ogniwo. I druga elektroda wewnątrz cylindra z cynku. Bateria gotowa. Teraz czas na elektrolit. Czy zadziała? Coś się pojawiło. Czy uda się włączyć radio? Napięcie za niskie. Dołóżmy jeszcze jedno ogniwo.
Jak widać, pracuje. Czy zagra? Urządzenie pracuje i będzie długo pracować. Bateria ta zapewni działanie tego radyjka przez kilka dni, a może nawet tygodni. Pierwsze ogniwo, które dostarcza napięcie do zasilania różnych urządzeń. Na dodatek jest to ogniwo trwałe, gdyż przerwanie obwodu powoduje przerwanie reakcji. Nie ma tu kwasu. Cynkowe kubeczki nie zostaną zniszczone. Nie trzeba tej baterii rozmontowywać. Działa tylko wtedy, gdy pobieramy z niej prąd. siedemdziesiąt lat temu Monsieur Pile, czyli pan bateryjka, reklamuje elektryczne latarki. Ale zanim urządzenia te staną się powszechne, ogniwo przechodzi wiele zmian. W roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym szóstym Leclanché wiąże elektrolit za pomocą skrobi, czyli robi amonowy kisielek. Nie jest to dobrym pomysłem. Dopiero dziewięć lat później niemiecki fizyk Karl Gassner używa gipsu paryskiego i dodaje chlorku cynku. Tak wykonane ogniwo okazuje się bardzo trwałe i jest produkowane do dziś. Tej wersji ogniwa nie musimy budować, gdyż można je dostać w handlu. Zbadajmy je. Cynkowy kubeczek, wewnątrz węglowa elektroda. Bardzo podobna konstrukcja. Zasadnicza różnica jest taka. Elektrolit związany jest w postaci pasty. Nie wycieknie, tak jak w mokrym ogniwie, które skonstruował Leclanché. Zbadajmy siłę elektromotoryczną.
jeden i pół wolta. Ogniwo, które do dzisiejszego dnia zasila bardzo wiele urządzeń. Jednak ma ono pewne wady. Stosunkowo duży opór wewnętrzny nie pozwala na zasilanie urządzeń dużej mocy. Poza tym w trakcie pracy zniszczeniu ulega cynkowy kubeczek. Pojawia się także woda wskutek wiązania utleniania wodoru i rozpuszczony w niej elektrolit może po prostu wyciec. Tak więc dziś powoli odchodzi się od tego ogniwa i stosuje nowocześniejsze baterie. Badania nad coraz lepszymi ogniwami trwają. W połowie dwudziestego wieku pojawia się ich wiele, jednak jedna konstrukcja zdobywa popularność. Ogniwo wynalezione przez Louisa Urey. Ogniwo alkaliczne. Porównajmy je z konstrukcją Gassnera. Dwie zasadnicze różnice. Obudowa ogniwa alkalicznego nie jest już elektrodą ujemną, więc nie przejdzie do roztworu i ogniwo nie wycieknie. Poza tym zastosowanie mocnej zasady obniża opór wewnętrzny i z takich ogniw można pobierać prąd o dużym natężeniu. Poza tym mają one większą pojemność i pracują dłużej. Dla ułatwienia wykonywane są w takich samych wymiarach jak ogniwa tradycyjne, czyli największe typu R dwadzieścia, nieco mniejsze R czternaście, R dwanaście występujące wyłącznie w postaci pakietów po trzy sztuki, R sześć, R trzy. Każdy z nich ma oczywiście siłę elektromotoryczną o wartości jeden i pół wolta, niezależnie czy jest to ogniwo alkaliczne, czy tradycyjne cynkowo-węglowe. Oczywiście ta bateria ma napięcie cztery i pół wolta, gdyż są tu trzy ogniwa. Prócz tego można spotkać całkiem nietypowe bateryjki. Choćby takie. Wewnątrz sześć ogniw i siła elektromotoryczna dziewięć woltów. Prócz tego mamy taką nietypową bateryjkę. Wygląda podobnie do klasycznego ogniwa R sześć. Niemniej, jeśli zmierzymy napięcie na zaciskach dwanaście woltów. Wewnątrz jest dziewięć takich maleńkich ogniw guzikowych. Przyjrzyjmy się może ogniwom guzikowym.
Wykonane do zasilania zegarków i innych niewielkich urządzeń, mają napięcie oczywiście porównywalne z tradycyjnymi ogniwami, jednak nie wszystkie. Tu siła elektromotoryczna przekracza trzy wolty. Są to ogniwa litowe. Tutaj jedną z elektrod jest lit, metal bardzo aktywny chemicznie, stosowany w najnowszego rodzaju bateriach. Takie ogniwa są wykonywane również w postaci walców o identycznych wymiarach jak tradycyjna bateria R sześć, czy ogniwo właściwie, ale popularnie nazywane baterią. Jednak napięcie przez nie generowane jest ponad dwukrotnie wyższe. Tego typu ogniwa zasilają urządzenia telemetryczne i potrafią pracować przez około dziesięć lat. Prócz tego mamy jeszcze inne nietypowe ogniwa, takie jak choćby ogniwo cynkowo-powietrzne. Ogniwo jest zabezpieczone. W momencie, gdy odklejamy naklejkę, odsłaniamy małe otworki, przez które dostaje się tlen atmosferyczny. Rozpoczyna się reakcja, czyli takie ogniwo odbezpieczone po minucie napowietrzania zaczyna pracować. I niezależnie od tego, czy będziemy z niego korzystać, czy nie, po tygodniu, dwóch tygodniach straci swoje własności. Siła elektromotoryczna po krótkim napowietrzeniu około jeden i trzy dziesiąte wolta. Tego typu ogniwka cynkowo-powietrzne stosowane są w aparatach słuchowych. Jeśli będziemy komuś wymieniać ogniwo w aparacie, nie zapomnijmy o napowietrzeniu, zanim zamontujemy w urządzenie. To oczywiście nie wszystkie ogniwa. Ogniw stosowanych w technice jest więcej. Niemniej ogniwa pierwotne mają jedną wadę. Można je użyć tylko raz. Po zużyciu należy zutylizować i wyprodukować ponownie. Tymczasem w wielu sytuacjach przydatne są ogniwa wielokrotnego użytku, nazywane wtórnymi. I o tych ogniwach w następnym odcinku. A tymczasem dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.